Siemanko widzowie, jak widzicie, no niestety ciężkie życie, zobaczcie, dziecko już mam. Dzisiaj, słuchajcie, zamieniamy się właśnie w to dziecko. Czy to dziecko by chciało coś powiedzieć?
Gugu Gaga.
A, okej, dobrze, wszyscy zrozumieli. Amelia, pozdrawiamy cię, jesteś na odcinku właśnie na wstępie. Także słuchajcie, my dzisiaj zamieniamy się w dzieci i zobaczymy, jak ludzie będą na nas reagować, czy nas zaadoptują i tak dalej. Wy teraz, widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i napiszcie w komentarzu, czy odgrywacie jakieś role na RP, czy po prostu wchodzicie sobie na serwer i tak o sobie gracie, bez żadnego odgrywania. Zobaczymy, kogo będzie więcej. No to będzie duży szok, jak marchewka się zamieni. Dawaj, marchewka pierwsza. Uwaga.
Siemanko.
Kim ty jesteś, maluszku?
Jeszcze im włosy nie wyrosły.
Teraz ja, widzowie, patrzcie tą transformację.
Jezu, jeszcze wiewiórka idzie.
No, większa od nas. Patrz, jaki brzuszek ma wielki. Czy pani Amelka by chciała zostać naszą mamą? O, chyba tak.
O, tak.
Jedziemy na zakupy. Mamo, znaleźliśmy nową mamę.
Przepraszam was, widzowie. Wy musicie tego słuchać. Zobaczcie, on ma w ogóle łeb większy od mojego ciała.
Ogólnie chciałem smoczek sobie założyć, ale niestety jest tak wielka głowa, że się nie da, bo się chowa pod tym. Będziesz naszą mamą?
Widzowie, zatkajcie uszy.
<laughs> Nie, bo jestem słodkim dzieckiem. Co to jest? O kurde, demolka. Co to jest za dziecko? Ja jestem grzecznym chłopaczkiem, a zobaczcie, moja siostra co robi. Co ty robisz? To nasza nowa mama, nie rób tak. Jaka będzie reakcja?
Ona nie wie, co jest 5 po prostu.
<laughs> Delfinka, co ty robisz? <laughs> Widzowie, teraz mam taką opcję, że podchodzimy i nic nie robimy.
Naprawiam.
Dawaj, weź płacz, nie wiem, jakąś emotkę, cokolwiek.
Ja myślę, że tutaj dostaniemy bana, bo tutaj właśnie zaczyna się butelka.
Ja mam wrażenie, że oni myślą po prostu, że my też na butelkę przyszliśmy i tyle z tego będzie.
Też tak myślę.
Patrzcie, jak to śmiesznie wygląda. Delfinka tam wśród nich taka mała <laughs> ze smoczkiem. To jest tak śmieszne. Słuchajcie, poczekamy, bo teraz delfinka tam siedzi w środku, aż wypadnie na nią i zobaczymy.
Spójrzcie, jak to tutaj przyszedł, tylko imię zmienił.
No właśnie.
To wygląda, że jakbyś sobie ręce jadł, a nie płakał.
Nie mów tak o mnie. Dostałem bana. Dostałem bana, ale patrzcie, tam delfinka to ledwo ją widać. <laughs> To mała głowa. Widzowie, słodko wyglądam.
Uszy im krwawią.
O, delfinka mi załatwiają bana. Dzięki, delfinka.
Ja to mam tutaj znajomości już.
O.
Ale usiądź, bo cię zbanują za ten wielki łeb, bo wszystko zasłaniasz.
Dobrze, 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 dobrze. O, Eliza teraz. Zobaczymy. Wcześniej była Amelia, teraz Eliza. Pytanie. O, dobre pytanko. Która z girl ma najlepszego skina? Ciekawe, czy wybierze delfinkę. Uwaga.
O właśnie, bo przecież ona mnie lubi.
Teraz pytanie. A, tu jednak.
Nie no, zdrada.
O, jeden już odleciał z gry. To jest zdrada, widzowie. Ewidentna zdrada. Delfinka, zobaczcie, z tym jednym włoskiem. Jest delfinka! Jest delfinka!
Ja chcę wyzwanie. A co to jest to?
To, czyli co? Jak to nazwała?
Jak się tuli, bo ja nie wiem.
No właśnie, my nie jesteśmy tutaj za bardzo obcykani w tym. Aha, chyba tak po prostu. <laughs> Zaśmiali się, patrz, mają bekę z ciebie.
Widzicie to? <laughs> Co ja robię na tym włosku?
Uwaga, czy będzie na mnie? O nie, na mnie. No czemu? Widzowie, co tu wziąć, co tu wziąć, szybko. Dobra, co mi tu dasz za wyzwanie? Uwaga. Dobra, mamy zadanie.
O mój Boże.
Pan Hipcio, tańczymy z panem Hipciem.
Patrzcie, sprzątaczkę mamy. <laughs> Zobacz.
Zbanowana.
Szukamy mamy i taty. Gdzie są nasi rodzice? Pani sprzątaczka za nami przyszła. To nasza mama? Ja jestem Kacperek z panem Hipciem.
Ona woli mnie.
<laughs> Halo, to moja siostra.
Nikt nie chce takiej wielkiej głowy.
Gdzie ty jesteś? Siostro moja kochana. Ukradli mi siostrę, widzowie.
Ja tutaj sprzątaczkę niechcący potraktowałam młotkiem i zemdlała prawdopodobnie.
Co? Co ty zrobiłaś? Jezus Maria, to nasza mama przyszła była, no i zepsuła nam szansę na udane dzieciństwo. Widzowie, ja jestem na posterunku, bo my szukamy mamy i może tutaj pani policjantka nam pomoże. O jest, kolejna pani policjantka, przyjmuje zgłoszenia chyba. Gugu gaga. <laughs> Chyba z gaga. Musimy znaleźć naszych rodziców. Czego? Czemu ona taka niemiła dla nas jest? O nie, idziemy do domu dziecka. Biedaki, ha ha ha. Czemu ona nas tak ciśnie?
Ona jest bardzo niemiła.
No właśnie. Muahaha, jak się z nas śmieje.
Zwłaszcza z ciebie, bo masz głowę jak globus.
O, idziemy, siostra, chodź, cukierki za darmo. A ja, pani policjantka z nami. To nie jest chyba dobry znak, co? Co to znaczy? Porywamy. Siostra, wytłumacz mi. Tu jest ta pani policjantka.
Tutaj następna. Zobaczcie, to jest jakaś zorganizowana akcja.
To jest zorganizowana grupa, słuchajcie. Oni się przybierają za policjantów i później kradną ludzi. Serio? Nie, ja myślę, że nie. Są dobre kobiety, zobacz. Tak.
Patrz, ona podkłada, że się śni.
<laughs> Bawią się w podchody z nami. Ale jedzonka, siostra, najemy się na cały rok. Lody tu są, dobra. Halo? O co chodzi, siostra? Czemu one nas zamknęły?
Ja nie mogę z tego.
To jest nasza nowa mama.
Ale jaka przyjemna ta buźka.
Chodź, gonimy, to jest nasza mama.
A wiesz, co jest najgorsze, że policjantki za nami przyszły tam.
No właśnie widzę, już za nami jadą. I to mi się nie podoba. Dzieci? Nie, teraz się nie dam namówić na takie coś.
Nic się nie stało.
A jak udaje, zobacz, nie? Teraz taka fajna, że niby miła, wszystko fajnie, gitara gra. A przed chwilą co było? <laughs> Won. <laughs> Taka mała, słodka. Won. Dwie moje wersje.
A, no tak, ale jak udaje.
Padaj, dobrze, dobrze. Dokładnie, mamo, broń nas.
A może to do nas?
Ustawmy się. Nie, na pewno nie. Patrz, ona się ustawiła do niej bojowo. O nie, widzowie, moja siostra padła.
Dobra, koniec tej zabawy, typiaro.
Chyba zwariowałaś, to moje dzieci, co z tego, że porwane. Kocham je.
Skończ z tymi farmazonami.
Ej, tam też padł, widzowie, co tu jest za akcja? Nie wierzę, ta uciekła. Patrzcie, zabrała swojego chłopa. Ła, moja głowa.
Ja idę do babci Krysi.
Weź mnie na ręce, siostra.
Boże, czy ty jesteś większy ode mnie?
Co to jest, widzowie? Siostra, to może my babci chociaż będziemy mieli. Jak mamy nie możemy mieć.
I dziadek Mietek.
Juhu, mamy babcię chyba i dziadka znaleźliśmy. A skąd ty masz to ciastko? Gdzie ty to miałaś?
Ja dostałam od policjantek. Dzieciaki, ja was nie znam.
Zobaczcie, darmowe cukierki jadą.
No nie.
Nie no, nie wierzę po prostu.
To się nie kończy, słuchajcie.
Oj, ile tu jest ludzi w środku?
O nie, teraz to nie wiem, co się wydarzy, słuchajcie, jak tu jest tyle ludzi.
Oni się wszyscy znają, czy co?
Zobaczcie, babcia z dziadkiem z tyłu.
Jedzie cała ekipa.
Może to było zorganizowane?
No właśnie nie wiem, ja już nie wiem, o co tu chodzi, nie mam pojęcia. Ale ważne, że jesteśmy razem, siostra, prawda? Siostra, nie pakujmy się w to znowu.
Już za późno.
Tylko że teraz jesteśmy uwięzieni z babcią i z dziadkiem, to może trochę lepiej będzie.
Rodzinnie.
O, jest narada babci i dziadka, uwaga. Co on robi? Czy my na mięsko idziemy?
No.
Mam nadzieję, że nie. Babcia się boi, ja też, babciu. Bardzo się boję.
Mietek nas uratuje, zobaczcie.
Tak, udało się, uciekamy, chodź szybko. Już nigdy nie dam się nabrać na takie coś.
Ej, wzięła mnie.
Delfinka znalazła mamę, zobaczcie, jaka szczęśliwa. Patrzcie, chyba znaleźliśmy. Pierwsza mama. Siostra, w końcu mamy dom bezpieczny. Jeść, ty jadłeś przed chwilą u tych porywaczy.
Jeszcze chcę.
Głodomorze mały. <laughs> Jak nie dasz, to wiesz, co będzie.
Już jest git.
Grzeczny kit równa się ciastko. Oj, chyba ktoś tu nie jest grzecznym dzieckiem. Bierz narzędzia, dobra. Siostra, już bierzemy, dawaj.
Teczko dostałam.
O, to od razu się uspokoiłaś, tak?
Tak.
O, dostaniemy pokój, ale super. Pierwszy raz ktoś tak nas dobrze traktuje. Ej, mi czoło tylko wystaje. Patrzcie, widzowie, kłaczek tylko wystaje.
I ona poszła?
Widzowie, my nie jesteśmy jednak takimi grzecznymi dziećmi, bo te poprzednie osoby nas tego nauczyły. Bierzemy się za tą matkę, dawaj siostra. Patrzcie widzowie, coś nam zostało z poprzedniej akcji. Dobra, dawaj siostra, idziemy. Gdzie ona jest? Powoli. Dobra, mamy ją widzowie. Ręce do góry, jesteś zatrzymana. Raz, raz. Dobrze, dobrze siostra. Pięknie. Idziemy. Za mną, za mną.
Pana dostałam.
Ja też. Widzowie, ona po prostu wykorzystała przycisk alarmowy i dlatego nas tak od razu zabrało.
Tak, tak.
Ale spójrzcie na delfinkę, taki mały rojber, nie? Czemu oni się z nas śmieją?
Co to jest?
To dom dziecka? Dostałem bana, bo one myślały, że to ja. <laughs> Ja tego nie robię. O, siostra mi załatwiła bana, dziękuję. To jest moja nowa mama, ona mnie odbanowała. A Marcel płacze <laughs> cały czas. A tatuaż już ma, zobaczcie, za młodego. Ale pierwszy raz się chyba spotkałem z domem dziecka. Ty też?
No, tak samo.
Patrzcie, delfinka nie może do góry wskoczyć. No jesteś, o, złapało cię.
No ale puszcza automatycznie. Jadę.
Jakie uparte dziecko, zobaczcie, jedzie z opiekunką. Wow, siostro, do kina, super. Patrzcie naszą opiekunkę, jak ona wygląda. <laughs>
Podszedł do tej barierki i mnie zrzucił na dół.
A ja banan dostałem. Kociak to jest zarąbisty. <laughs> Grubiutki, mały, jak pasztetowa jakaś, jakiś pasztet nabity. Widzowie, wiecie co robić, nie? Subskrypcja, like i komentarz. Ta pani wie, co jest dobre. Patrzcie, prawdziwa wampirzyca. Delfinka odpowiedziała. <laughs> Bachor z wielką głową.
Może się nie skapnie?
Ciekawe, czy uwierzy tobie, czy nie?
Zobacz, zobacz, co za nami się dzieje.
Ten pan potrzebuje domu, to może idziemy mu pomóc, co? Nikt mnie nie kocha. O, delfinka jaka kochana, kanapeczkę dała.
Tak.
<laughs> Zobaczcie, historia zakończyła się happy endem. Ziomek tutaj wybudował dom, <laughs> on stracił ten namiot i zobaczcie, od razu dom ma. Dobra, kot przyszedł, zobacz. Pasztet, pasztetowa idzie, zobacz. No nie? To jest jakby ta kiełbasa taka zapakowana, albo taka pasztetowa.
Kotek miał. Gdzie on ucieka? Dawaj za nim, bierzemy go. A znalazłem go. <laughs> Schował się. Cały czas ucieka nam. Uwaga, uwaga, ogłaszam.
Latająca dzidzia.
<laughs> Delfinka dostała nową moc od wampirzycy. Ogłaszam wszem i wobec, ja też jestem latającym dzieckiem. O nie, wampirzyca nas poznała chyba. Czy to oznacza, że z nami już koniec? Ja się boję tej wampirzycy. <laughs> Delfinka jej napisała, że prawdziwy, taka właśnie reakcja. O, to pozdrawiamy.
Jaka miła wampirzyca.
I tutaj Maćkę też pozdrawiamy, bo tutaj pisze do mnie, także też pozdro Maciek. Oho, jest jedzony. Patrzcie, wampirzyca się rzuciła. Siostra, proszę, przeżyj to. Ja się chciałem schować, zobaczcie, ale no, <laughs> głowa mi dosyć mocno wystaje. Krew, jaka opętana. No niestety, Maciek dostał bana. <laughs> Nie, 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 ona do nas idzie. Wampirzyca napisała, tak, do delfinki? <laughs> Że wielki łeb wystaje. No niestety wystaje, to jest prawda, wampirzyco. <laughs> Zobacz. My tu mamy naprawdę wampirzycę przed sobą, ale oczywiście siostra mi coś takiego napisze.
Weźcie ten łeb, bo ja padam ze śmiechu, a moja matka śpi.
<laughs> To ty nie jesteś taka zła wampirzyca. Wyszliśmy z domu i patrzcie, co tu jest. Ona da ci bana za free, skamer, bana dała za free, ona daje bany, oszust, skamer. Patrzcie, jak ona się odsuwa. Ona nie chce w ogóle mojej głowy widzieć. I delfince co napisała? Że mam wziąć ten łeb, tak?
Tak, tak.
<laughs> Pajek się odsuwa. Widzowie, w to nie uwierzycie. Patrzcie, wchodzicie i coś takiego przed wami tutaj. Proszę bardzo. Ja nie mogę, jaki wielki. Zobaczcie to, jakie bydle. <laughs> Idzie tup tup. <laughs> Jaki śmieszny, jak sobie tupta. <laughs> Wielki łeb. <laughs> Ja nie mogę. Masakra. Serio? Czemu tak jest? Przecież ja nie mam wielkiego łba, co wy chcecie? Mam wielki łeb czy nie? Delfinka, ej, siostra.
Masz ogromny łeb.
Widzowie, weszliśmy do jakiegoś gangu. Ej, chyba bana dostałem. A delfinka uciekła. Gdzie ty jesteś? O, biega tam. <laughs> Ten mały szkrab. O, to cię dojeżdża, zobacz. Ja mam za wielką głowę, ja tam nie wejdę. Wow, ale tu mają siana. To na pewno nie jest legalny pieniądz. Zobacz, konto w banku, ile ten przelewu przyszło.